Siemaneczko, z tej strony X Krystek, a dzisiaj gramy w grę o skiny. Grę, no, yy, w trybie graj z, z mikrofonem. Zaczynamy. Co, znowu nie będzie dobierało? To jak wtedy? <laughs> O Jezu, co się dzieje? Chodź, wiesz, zobaczymy. No nie gadajcie, że znowu tak będzie. O, dobra. Siema.
Siema. No siema.
Zga- Zgadzasz się na nagrywanie tego?
No zgadzam się.
Masz linki, nick na YouTube, jak już mógł sobie znaleźć. Dobra, to wybieram tak na szybkiego. Dobra. Która strzela zadaje najmniejsze obrażenia? Max siedem Nowa, F, Y, X M albo Nowa mi się zadaje. X M K.
Ja się sprawdzę.
Stawiam, ja stawiam na X M K. Tak, można sobie sprawdzić. Nowa. Kurde, jakie ciemno. Który skin posiada StatTrak? S G Pulse, A U K, Klony, Glock, M P siedem Armor Core. Z jakiej kolekcji pochodzi Face Case Harden? Hmm, Case Harden, U, A S Data, Vanguard. Vanguard na pewno nie. Arms Data albo Train chyba.
Jak co nie, w dwudziestej szóstej jest kosa, jakby co.
Mhm, spoko. Dziękuję.
Ale mogę ci ją dać, nie?
Nie, dzięki. Ja wolę się tradować już jak coś. A, zgadłem. Z jakiej kolekcji pochodzi R Revolver Bonk Mask? O kurde, co się z tymi skinami teraz bierze?
Podpo- podpowiem ci, że w dziesiątce jest Asimov. Więc lepiej, żebyś ty to zgadł.
A ja nie znam się na skinach. <laughs> No i lepiej. Jeszcze na tych Bonk Mask, Vanguard, Vertigo albo Vanguard albo Train. Vertigo dam. Nie, Vertigo nie będzie. Za stara mapa, właśnie. Jak nazywa się mapa widoczna na zdjęciu? Office.
A ty co? Poczekaj. Ej, dobra. To ja bym chciał tak zrobić, że dam ci to, to za tą skrzynkę.
A, a czemu akurat chcesz tą jedynkę?
Nie wiem.
A otworzysz?
Dlatego, że jesteś youtuberem. Nie, nie mogę otworzyć akurat. To jest niebieski skin, ja będę na minus, bo mam Asimowa w dziesiątce, ale to jesteś...
A to nie, nie, ja nie, nie wiem.
O, no dobra, to mi coś zaproponuj.
Dobra, tak coś, nie wiem, powiedzmy. Za dziesiątkę mogę, nie, czekaj, za dwudziestkę szóstkę mogę ci zapłacić pięć tysięcy.
Za dwudziestkę szóstkę?
No.
Ile?
dwadzieścia sześć, pięć tysięcy. O Jezu.
dwadzieścia pięć czy pięć tysięcy?
pięć tysięcy. pięć tysięcy.
A, to dobra. No nie wiem, czy będzie mi się opłacało, ale okej, z racji, że jesteś youtuberem, to ci dam.
Ale to nie ma znaczenia, czy jestem youtuberem, czy nie, zresztą, więc...
A w sumie... A będę tego żałował.
Dobra. A nagle okazuje się, nagle się okazuje, że mi Gabena dałeś.
Nie, już przyjął!
<laughs>
Nie, nie dałem ci Gabena nawet.
Dobra, dam ci jedynkę za darmo. Chcesz?
Okej. Mogę wziąć.
Dobra. Dobra. Dobra, to co, kończymy?
Teraz możemy... Nie, jeszcze nie.
Czy?
Ja ci dam dziesiątkę za... Czekaj, ile to jest warte?
Mm. Zaraz.
Za pięć tysięcy Gaben Coinsów, bo tyle to jest warte, stary.
Nie, ja, ja zostawię ci.
Albo dwa i pół. Dwa i pół tysiąca.
Mm, zaryzykuję, dobra, zaufam ci. Zaryzykuję.
Nie, nie. Czekaj, to jest to? Dobra. W dziesiątce jakby co to było, to był klucz, więc nie bój się.
No to akurat dwa i pół tysiąca.
Dziesiątka.
Dwadzieścia sześć, ja pierniczę. Ja pierniczę. Ja, jedy, dałem ci Marble Fade'a.
<laughs>
Ja pierniczę.
Ej, dobra, a ja mam pytanie, a ty na YouTubie, co nie?
No.
E, poczekaj.
Czekaj, dobra, to dawaj szybko. Ja pierniczę, Marble Fade'a przewaliłem. <laughs>
Ej, dobrze wpisałem?
No dobra, jak...
A ty, jak, jak to wygląda? Ej, ty kiedyś robiłeś pojedynek jeden versus jeden, zacięta walka, coś w tym stylu?
No tak, tak, coś w tym stylu jest. Tam masz takie zdjęcie.
I gramy z widzami w C S G O, tak?
No, coś tam będzie takiego. Tam masz jeszcze jakiś live z Tabasco, jeśli to tam znajdziesz, to na pewno to mój.
Co za... Z tym razem kiedyś lawa zrobię.
Dobra, to dzięki za gierkę.
Dzięki.
Możesz wpaść na kanał, zostawić subskrypcję.
Dobra, kończę.
Dobra, na razie. Ja pierniczę, jeszcze, jeszcze jestem na minus.
No.
Dobra, dzięki za gierkę, na razie.
To.
Zagraj jeszcze raz. Kosa, kosa. Dobra, co tam jest? Siema.
No, siema.
Zgadzasz się na nagrywanie tego?
No, spoko.
Spoko, masz link do kanału. Jeszcze ci nazwę napiszę. Co wybieram?
No, spoko.
Tak jeszcze losowo dam dziewiętnastkę, gdzie jest. Dobra. Model z której frakcji wzorowany jest na Guardian Prince z serii Half-Life. Yy, Balkon chyba.
Nie jestem pewien.
Elite Craft. Nie wiedziałem tej odpowiedzi. W jakiej kolekcji pochodzi Seth o Bomb Shadow? Czemu skiny? Czemu skiny?
Nie wiem. Bo zawsze najtrudniej.
Ta. Już wolałbym mapy jakieś, których nie znam. Ale nie skiny.
No.
Office, Mirage, na pewno nie Mirage. Rising Sun. Mm, zaryzykuję w Nuka.
Ja nie, mi się wydaje, że C, nie?
Racing Sun. No. Jakiej pojemności...
E, chyba najprościejsze.
Jakiej pojemności Scar dwadzieścia? Szczerze? dwadzieścia. <laughs> X D.
No, no. Raczej proste.
Nagle się okazuje, że zmienili przed chwilą i jest trzydzieści. X D.
No to też proste.
Ile zapłacić za maga siódemkę? Yy, tysiąc osiemset chyba.
No tak.
No. I teraz tak, co musi zrobić, by otrzymać osiągnięcie Award of Pain? Zrobić, który stream zagrać w każdej mapie, o Jezu, wystrzelić czternaście okien w jednej rundzie na mapie Pain, wygrać mecz na każdej mapie Arms i
Mi się wydaje, że da, ale nie jestem pewien.
Ja też mi się wydaje, ale nie wiem. Nie wiem, strzelę w D, bo myślałem, że jeszcze B może być. No.
No serio? O kurczę. E, chcesz jakieś skrzynki?
Czy nie, no ja się chcę potradować bardziej. Co tam masz? Dawaj, nie. Za, a co powiesz o jedynce? Wcześniej to była taka skrzynka, którą przewaliłem. Chciałbym ją.
I co tam było w tej jedynce wtedy?
Yy, bagnet. Doppler. Ech.
<laughs> E, a za ile byś chciał e, właśnie tą jedynkę?
Mogę za tysiaka dać.
O kurczę, nie wiem, czy tysiąc będzie mi się opłacało.
Zaryzykowałbym, ale nie wiem, co to będzie.
<coughs> Sorry.
Spoko, spoko.
Um, wiesz co? Jestem miły i e, mogę dać ci to, nie? I tak jestem setny w rankingu, więc dalej już nie muszę.
Dobra, dzięki. Ja kiedyś byłem...
E, otworzyć ci jedynkę?
Yy... No może, z Gabe'em będzie. Gabe'em... Jaki typ! What? Znowu w jedynce kosa. Ej, to się nagrywa.
Bo, e, wiem, właśnie się zdziwiłem i ten, i nie chciałem nic mówić i...
Co jest?
i
<laughs> Lol. Dobra, yy, kończymy, czy jeszcze jakoś się chcesz potradować?
No, e, są jeszcze dwa niebieskie i dwa szare. To znaczy już nic.
Jak dwa szare mogą w ogóle tu być? Oprócz skrzynek?
No, mogę. No, name taki i skrzynia.
A, lol. Dobra, to co, kończymy?
Mhm.
Dobra, dzięki, stary, ale lol. X D. Teraz się...
No, sześćset pięćdziesiąt tysięcy.
To ja powinienem być taki miły, ale nie jestem po tej stronie. Co ja tym powinienem być? Dobra.
No, no spoko, narka.
Dzięki za gierkę, wpadnij sobie na kanał.
No jasne.
Zagraj jeszcze raz. Dobra. Graj z mikrofonem. Jedziemy. Siema. Halo? Zgadzasz się na nagrywanie tego? Masz link do kanału. Nick X Krystek, jak tam byś chciał sobie znaleźć już. Dobra, wybieraj skrzyneczki. Mm.
Wybiera skrzynki? Co jest? Czemu nie wybiera? Halo, jesteś? Ty on jest? Czy nie ma? Halo? Ziomek. Lol? Ej, wybieraj skrzynki.
No już, już, halo.
No, wybieraj skrzyneczki. Lol. Wow. Dobra, spoko, szybkie. Ile znasz nagrody w trybie kompaktu?
Jak ja wybrałem, jak ja skrzynki wybrałem, jak ja nic nie klikałem nawet?
No właśnie się tak zdziwiłem, bo wszystko naraz poszło. Myślałem, że laga miałem. Ile znasz nagrody w trybie competitive za zabicie przeciwnika za pomocą krowy? <laughs> pięćdziesiąt, trzysta, czterysta pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt.
Yy, około trzystu chyba.
Ja nie wiem. Brawo, poprawna odpowiedź. Yy, z jakiej kolekcji pochodzi P dziewięćdziesiąt trzy Red? Hmm. Chyba wiem. Mi się wydaje, że z tego.
O, myślę.
Z Mirage'a pochodzi. Chyba. No, mówiłam. Z Mirage'a. Dobra, z jakiej kolekcji pochodzi U S P S Guardian? Phoenix. Brawo. Z jakiej kolekcji pochodzi Max siedem Bulldozer? Mirage. Widzę, że się trochę znasz na skinach, ale to jest chyba do, dobra odpowiedź, brawo. Z jakiej kolekcji pochodzi Dual Berets Contractor?
Musiałbym je zobaczyć, żeby powiedzieć, z jakiej kolekcji kojarzę, bo już miał byłem.
Szary skin, chyba. Mi się zdaje. Szary albo jasno-niebieski, nie pamiętam dokładnie. Ja bym strzelał w Safe House'a albo w Lake'a.
Tak.
No. Dobra, to teraz tak. Z tego, że jestem miłym youtuberem, dam ci ósemkę za darmo.
Nie, może tak. A tutaj linków nie można kopiować.
No to masz... Czekaj. No to wpisz sobie coś takiego, to mnie znajdziesz. Dobra, to akceptujesz?
Nie mogę akceptować.
Za darmo dostaniesz. Dobra, kończymy? Czy chcesz się jeszcze potradować?
No. No!
<laughs> Dzięki za gierkę, już trzeci kosa pod rząd, iks de. Dobra, dzięki za gierkę. Dobra, o Jezu, trzy kosy już były. Co się dzieje? Graj z mikrofonem. Szybko. Wi- witam ponownie. Wybieraj skrzyneczki. Może jeszcze raz ci napiszę.
What the fuck?
siedem.
What? Co się dzieje? Czwarta kosa?
Chyba nie.
Yy, dobra, już jestem. Yy, to niestety zła odpowiedź. Z jakiej kolekcji pochodzi M siedem Full Stop?
Stop, stop, na pewno.
Ja nie wiem, nie powiem ci tego. Brawo, to, to poprawna odpowiedź. Z jakiej kolekcji pochodzi U S P S Orion? To było akurat sobie łatwe pytanie.
To reszta to podam pierwszy to takie dwa.
Brawo. Ile osób musi zabić, by otrzymać osiągnięcie M P dziewięć Expert? Ja bym strzelał w trzy liczby. A, C i D. A w B to nie wiem, wątpię chyba. To B to chyba A W P było, trzeba tyle zabić. Już nie pamiętam.
sto albo dwieście pięćdziesiąt.
To jest poprawna odpowiedź, brawo. Teraz, z jakiej kolekcji pochodzi A K Hydroponik?
Hydroponika z Rising Sun.
Brawo. No i teraz się zaczyna.
To co?
Trady.
Kryjesz mi coś może.
Mm, czterdziestkę szóstkę za szóstkę.
Ta, ja nie wiem, co jest czterdzieści sześć jest, ale otworzę sobie losowy. No mogę ci piętnastkę dać. Za darmo.
Mm, nie, dziękuję.
Okej. No problem, my guy. Ło! Mhm.
<laughs>
Arambę.
Brawo.
No.
Dobra, dzięki za gierkę. Masz jeszcze może znalazłeś już?
Yy, jeszcze nie.
To X-Krystek wystarczy, że wpiszesz tam. X-Krystek C S G O wpiszesz i na sto procent znajdziesz.
Okej,
Zobacz, to znajdziesz, ja jeszcze chwilę poczekam. Żeby nie było, że jesteś na odcinku, a siebie znaleźć nie możesz.
Twój Skype to Krystian dwa zero zero cztery siedem zero.
Ta, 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 ta. Tak, tak, tak. Dobra, dzięki za gierkę.
O! dwieście subskrypcji.
Na razie. Prawie, miałem już. Tylko że coś tam mi jednego dnia z dwadzieścia spadło.
Dobra, spoko, siema.
No, na razie. Dobra. Jeszcze jedną. Może następnym razem weźmiemy grę z kamerką i mikrofonem. Piszcie co chcecie, czy z mikrofonem, czy z kamerką i mikrofonem, czy z czatem. Może na Machonka się trafi. <laughs> X D. Daj z mikrofonem. Dobra. Siema.
Halo, halo, cześć.
Zgadzasz się na nagrywanie tego?
Co gadasz?
Zgadzasz się na nagrywanie tego?
Nie. Nie no dobra, jak chcesz.
Dobra. Nie, bo miałem cię już mutować. Masz ten nick. Krystek, jak szukać. Nie skopiujesz chyba linku, bo jak sporo osób. Która mapa była dostępna od początku C S G O? Overpass, Dust, Cobbles, Urgaze. To jest akurat łatwe pytanie. Overpass. O, co? Ja myślałem, że Overpass, lol. Cały czekałem, bo...
Ile jest rank w Counter Strike? osiemnaście.
Albo dwadzieścia, ale raczej osiemnaście.
osiemnaście, brawo. Z jakiego kraju pochodzi Glock osiemnaście?
Takiego
Albo to, albo to.
albo D.
No, brawo. Z jakiej kolekcji pochodzi Desert Bronze Deco?
Sam go mam.
Italia, Breakout, Chroma, Esport. No, ja też mam Bronze Deco w StatTraku akurat. Minimal Wear. Mm, Chroma dwa.
Albo B.
Brawo, to jest poprawna odpowiedź. Jak nazywa się mapa widoczna na zdjęciu?
To wiem, S e, to jest. To jest.
Trochę mi to do Traina podobne, ale to nie jest Train. To na pewno nie jest to. Alright, to teraz co? Tradujemy się. To dwudziestkę jedynkę i czterdziestkę dziewiątkę.
Nie wiem. Nie wiem, co jest w dwudziestej jedynce.
A ja też nie jestem w czterdziestej dziewiątce.
No tak średnio. Ta skrzynka by musiała być dla mnie.
A powiem ci tyle. Wyjdziemy na równo, szczerze. Że się, że się se otworzył, zauważyłem. Dobra, to już zapewne się nie będziesz chciał tradować.
Mogę ci dać T P dwieście pięćdziesiąt, tak.
Po co ty sobie otwierasz? No spoko, ale po co sobie otwierasz? Aby tracisz ammo.
Mogę ci dać za darmo.
Albo, albo masz tryb pro i, la, i sobie otwierasz.
Dobra, tyle, nie?
No dobra, tyle. To zna znalazłeś jak coś na YouTubie? Kiepsko, kiepsko. Dobra, dzięki za gierkę. Dobra. To tyle było w dzisiejszym odcinku. No, piszcie, co ma być w następnym z mikrofonem, z kamerką yy, i mikrofonem, czy z czatem ma być. Z czatem? Nie, bez czatu raczej. To tylko te dwa głosujcie. Rozgrywka zużywa jeden ammo. Puf. Dobrze, że nie więcej. Dobra, to dzięki za oglądanie. Piszcie w komentarzach jednak. Które? Ja chyba, jak napiszę większość osób to albo to, to wezmę, a jak nikt nie napisze, to wezmę to. Jak zwykle. Dobra. To subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Na razie.